Ten utwór i teledysk w różnych wersjach zna cały świat. O swoim szczęściu w rytmie przeboju Pharrella Williamsa nie tak dawno przekonywali zielonogórzanie. Tancerze z formacji Spoko, profesjonaliści na tym nagraniu odwiedzają charakterystyczne miejsca w Zielonej Górze. Jest C R S, jest palmiarnia, brakuje zielonogórskiej starówki. To ma się zmienić już w najbliższą sobotę.
ósmego marca, godzina dwunasta. Serdecznie zapraszamy. Happy, czyli tak naprawdę kochamy wszyscy Śródmieście Zielonogórskie. Chcemy pokazać to miasto, zatańczyć.
Profesjonalnych tancerzy zastąpią zielonogórzanie. W tym spontanicznym nagraniu może wystąpić każdy.
Na naszej starówce niewiele się dzieje, dlatego chcemy w ten sposób pokazać, że małym nakładem sił można zorganizować coś fajnego. Dodatkowo w sobotę obchodzimy Dzień Kobiet.
Kręcenie kolejnego zielonogórskiego klipu do utworu Happy połączone będzie z obchodami Święta Kobiet. Panie, które zdecydują się zatańczyć, na pewno mogą liczyć na niespodziankę.